Tańcuj! No to nie podgłaszaj tak bardzo. Ale nie, nie, nie. O właśnie, dlatego nie. No i co, nie ma na na na? Nie? Ale no to teraz na pewno nie będzie. Mówię, że tak ci się podoba kawałek, że zabrałeś mi go, tak? No cóż.
Ma?
No ma. Włożyć? Będziemy tańczyć? No pokaż. No włożę, daj. No i co, tańcujemy? Nie, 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 nie. Kacper. To tak nie będziemy tańcować. Kacper. Kac. Tylko proszę mi już nie wyciągać. To jest fuj. No, pokaż jak tańczysz. A uśmiech? Pokaż uśmieszek ładny. Myszko. Tak to nie będziemy się bawić. No to i to. I jeszcze raz mi to wyciągniesz. Nie podgłaszaj tak bardzo. Kacper. Zostaw. No. No to tańcujemy, a nie psujemy. A uśmiech? Proszę, uśmiech tu ładnie. A, taki napad będzie troszkę.
Miśku, no tańcujemy. Pokaż, jak ładnie tańczysz. Pokażesz? No to wyłączamy. Czy pokażesz? No, to śmiało. Kacper, śmiało. Gdzie mam iść? Idziemy? No to chodź. Chodź. Ach. Co ty z tymi butelkami robisz? Fuj. To jest fuj. Kacper! Nie wolno tak głośno. Kacperek, to nie jest dla dzidziuśków. No ja wiem, że niam, ale dla tatusia niam. Idziemy? No to chodź.